Dzięki współpracy i wsparciu lokalnej grupy działania Razem ku lepszej przyszłości w 2019 roku zrealizowaliśmy projekt polegający na rozwoju i zwiększeniu konkurencyjności naszego przedsiębiorstwa poprzez modernizację parku maszynowego w naszym zakładzie, pozyskując środki z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2014-2020. Kluczowym przedmiotem naszego projektu była maszyna, która jest widoczna za mną. Służy do produkcji ciastek. Dzięki tej maszynie zwiększyliśmy proponowany asortyment o wyroby ciastkarskie i cukiernicze. Ponadto zakupiliśmy maszyny do produkcji bułek, wytwornicę pary mokrej i dwa wymienniki nadkominowe o łącznej mocy 50 kW, które znacząco obniżyły nam koszty produkcji przy wysokich cenach energii. Jest to bardzo potrzebne urządzenie w naszym zakładzie. Zachęcam wszystkich lokalnych przedsiębiorców z terenu powiatu łukowskiego do współpracy z lokalną grupą działania. Pozdrawiam, Paweł Osiński.